Hejka kochani, dzisiaj pokażę wam, jakie dostałam fioletowe prezenty, bo usunęłam nie, niechcący filmik i tak też wyszło, więc pierwszy filmik jest, znaczy pierwszy prezent jest od Pantera Magia cztery osiem i dostałam taką bluzkę. Następny jest od Trina zero zero pięć osiem i dostałam taką sukienkę. Następny jest od Natalii sto jeden i dostałam bluzkę. Potem jest kolejny od Trina zero zero pięć osiem i kolejny. Dostałam włosy i buty. Potem dostałam od Mała Księżniczka. Dziękuję za te wszystkie prezenty. Dostałam taką bluzkę. Potem od Kryształowe Skrzydło i dostałam, nie za bardzo wiem co to jest, ale taki puch. Potem dostałam opaskę i dostałam sukienkę, włosy i jeszcze do pokoju takie coś. Następne prezenty są od Leiden. Dostałam spodnie, animację, kolejną animację, animację, animację i tło. Następny prezent od Julka jeden dwa zero cztery dwa i dostałam takie bardzo ładne buty. Kolejne są od Mała Księżniczka siedem tysięcy. Dostałam bluzkę, włosy, spódniczkę, sukienkę, włosy, bluzkę, wianek i włosy. I bardzo Ci dziękuję za nie. I chyba to, to jest unikat, chyba feniksowy, jak mi się zdaje. Więc bardzo dziękuję. O i dzisiaj, i wiecie, że moją numer jeden, os-, moją numer jeden widzką jest właśnie Mała Księżniczka siedem tysięcy. I dla niej dzisiaj dałam czapkę z ryb różową. I dałam jej pozdro, tylko że no to się nie nagrało. A następny kolor prezentów jest biały, więc możecie mi dawać, jak chcecie, żeby być na odcinku. Więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym otwieraniu prezentów.